Każdy człowiek ma prawo do czerpania radości z życia. Życie jest piękne. Świat jest piękny. Nawet najmniejsze rzeczy, sprawy mogą przynieść wiele szczęścia. Warto jednak mieć na uwadze znane powiedzenie: co za dużo, to niezdrowo. Często wygodnictwo, materializm, brak wyrzeczenia, umiaru i ascezy mogą mieć przykre czy wręcz tragiczne konsekwencje. W pierwszym czytaniu usłyszeliśmy: biada beztroskim na Syjonie i dufnym na górze Samarii. Leżą na łożach z kości słoniowej i wylegują się na dywanach. Jedzą jagnięta z trzody i cielęta ze środka obory. Piją czaszami wino i najlepszymi olejkami i najlepszym olejkiem się namaszczają, a nic się nie martwią upadkiem domu Józefa. Dlatego teraz ich poprowadzę na czele wygnańców i zniknie krzykliwe grono hulaków. Konsumpcjonizm i hedonizm doprowadziły Izraelitów do zepsucia moralnego, a przez to do osłabienia społeczeństwa i niewoli. Zasada jest prosta. Kiedy naród żyje w zdrowym umiarze i potrafi zachować ascezę, samodyscyplinę, jest silniejszy. Kiedy zaś ulega materializmowi i żądzom, jest słabszy i bardziej podatny na destabilizację czy zniszczenie. Trzeba pamiętać, że jednym z czynników wpływania na społeczeństwo jest ludzka seksualność. Seksualność sama w sobie jest piękna i dobra, bo jest darem Bożym. Używana według zamysłu Boga może rozwijać człowieka i budować relacje oraz miłość. Seksualność użyta w sposób niewłaściwy niszczy więzi, niszczy samego człowieka. Osobą, która jest niewolnikiem pożądliwości, można łatwo sterować. Seksualność ma w sobie ogromną moc, ponieważ jej zadaniem jest zapewnienie dalszego przetrwania ludzkości. Właśnie tak Bóg stworzył i ukształtował człowieka jako mężczyznę i kobietę i powiedział, aby przekazywali życie. Taka jest biologia człowieka, taka jest natura ludzkiego organizmu, czy się to komuś podoba, czy nie.
Żeby powstało nowe życie, potrzeba komórki rozrodczej męskiej i żeńskiej, żadna inna nie wchodzi w grę. Na świecie nie byłoby nikogo, także osób o odmiennej orientacji, gdyby nie mama, kobieta i tato, mężczyzna. Człowiek ze swej natury rodzi się jako chłopiec, mężczyzna lub dziewczynka, kobieta. Integralnie, to znaczy mając na, uwa- na uwadze jedność tożsamości fizycznej, psychicznej i duchowej, istota ludzka jest kobietą lub mężczyzną. Nauka o mózgu człowieka wskazuje na zasadnicze różnice między kobietą a mężczyzną. Każda komórka ludzkiego ciała genetycznie jest określona jako kobieca lub męska. Od strony fizycznej, psychicznej i duchowej kobieta i mężczyzna różnią się, a przez to mają się wzajemnie ubogacać i uzupełniać. Taki jest plan Boga wobec człowieka, wobec całej ludzkości. Zawsze, gdy człowiek sprzeciwia się prawu naturalnemu, to obraca się przeciw niemu. Tak było w przypadku mieszkańców Sodomy i Gomory, którzy podjęli akty homoseksualne. W Piśmie Świętym jest wyraźnie napisane: Bóg rzekł do Abrahama: skarga na Sodomę i Gomorę głośno się rozlega, bo występki ich mieszkańców są bardzo ciężkie. Konsekwencje grzechu przeciw ludzkiej naturze doprowadziły do, do unicestwienia społeczeństwa. Taka jest siła tych grzesznych czynów. Mówi się, że Bóg przebacza zawsze, człowiek czasami, a natura nigdy. Usiłowanie uwolnienia od prawa naturalnego to utopia, która zawsze prowadzi do katastrofy. Według tradycji miasta Sodoma i Gomora były położone tam, gdzie obecnie znajduje się Morze Martwe. W tym zbiorniku z racji wielkiego zasolenia nie ma życia. Jest to wymowny symbol uświadamiający, że związki homoseksualne ze swej natury są zamknięte na życie. Z tego powodu zupełnie nielogiczne jest domaganie się przez takie pary prawa do adopcji dzieci. Skoro same odrzucają możliwość poczęcia i zrodzenia dziecka, to jakim prawem domagają się dzieci? Nauka Kościoła katolickiego na temat homoseksualizmu zawarta jest między innymi w Piśmie Świętym oraz Katechizmie Kościoła katolickiego.
Kościół wyraźnie wskazuje na rozróżnienie, stwierdzając, że czym innym jest posiadanie zaburzonej orientacji seksualnej i pragnienie życia w czystości oraz dążenie do uporządkowania tego problemu, a czym innym jest dokonywanie grzesznych czynów, propagowanie zachowań sprzecznych z naturą ludzką i zgadzanie się na nie, czym zajmują się aktywiści L G B T. Trzeba zawsze odróżnić osobę od grzechu. W katechizmie jest napisane, że dla większości osób borykających się z problemem kondycja homoseksualna stanowi trudne doświadczenie. Powinno się je traktować z szacunkiem, współczuciem i delikatnością. Osoby homoseksualne są wezwane do czystości. Orientacja homoseksualna sama w sobie nie jest grzechem, są nim czyny. Dla wielu, może dla większości, a może dla wszystkich osób homoseksualnych, biseksualnych i transseksualnych wewnętrzne rozbicie co do tożsamości płciowej musi być niekiedy osobistym dramatem i źródłem cierpienia. Ci, którzy cierpią z powodu swych nieheteroseksualnych skłonności, bardzo często tęsknią za posiadaniem naturalnej rodziny i dzieci. Jest to prawdziwy krzyż, który niosą niekiedy przez długie lata. Krzyż, który przeżywany z Chrystusem może ich doprowadzić do zbawienia. Dlatego potrzeba tutaj współczucia i mądrego wsparcia. Dla osób, które podejmują zmaganie z problemem, walkę duchową, zawsze jest możliwość skorzystania z sakramentów świętych. Trzeba dołożyć wszelkich starań, aby tworzyć jak najlepszą opiekę medyczną, terapeutyczną i duszpasterską. Należy też wziąć pod uwagę traumę rodzin osób homoseksualnych, rodziców, dziadków, rodzeństwa, krewnych, którzy niejednokrotnie cierpią z powodu zaistniałej sytuacji. Rodzina także potrzebuje współczucia i adekwatnego wsparcia. Nigdy jednak nie może być zgody dla demoralizacji i jej propagandy, o czym przypomina katechizm. Skąd się biorą skłonności homoseksualne? Zwolennicy ideologii L G B T, ideologia to światopogląd, który dąży do realizacji pewnych celów, interesów, mówią o tak zwanym genie homoseksualnym, o tym, że człowiek taki już się rodzi. Jest to uwarunkowane genetycznie. Swoje teorie podpierają różnymi argumentami filozoficznymi czy psychologicznymi. Niestety uczeni często wykorzystują swój tytuł naukowy, by nadać większej wiarygodności tym teoriom.
Przykładem może być pewna pani profesor z Polski, która powiedziała, cytuję, w związkach jednopłciowych rodzi się tyle samo dzieci, a często więcej niż w związkach różnopłciowych. Koniec cytatu. Między innymi tak wygląda ta tak zwana naukowa argumentacja. Trzeba jasno powiedzieć, że Bóg stworzył człowieka jako osobę heteroseksualną. Homoseksualizm wynika z pewnych zaburzeń psychoseksualnych i jeszcze do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku był na liście chorób. Jednak w wyniku nacisków środowisk L G B T został z tego spisu usunięty. Ta decyzja nie była uwarunkowana medycznie, ale ideologicznie. Nauka dobrze zna takie przekłamania. Przecież w historii powszechnej po drugiej wojnie światowej w różnych książkach, encyklopediach było napisane i tak uczono na uniwersytetach i w szkołach, że za zbrodnię katyńską odpowiadają nie Rosjanie, lecz Niemcy. Ze względu na cele polityczne prawda obiektywna została zmieniona. Podobnie było w tym przypadku. Na potrzeby ideologii L G B T pod koniec lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku stworzono też nowe słowo – homofobia. Ten termin ma służyć do zniesławiania osób, które bronią naturalnego i tradycyjnego modelu rodziny oraz grzech nazywają po imieniu. Nie ma czegoś takiego jak wymyślony gen homoseksualizmu. Mogą być jednak pewne uwarunkowania, predyspozycje i czynniki środowiskowe, które sprawiają, że osoba może być bardziej podatna na takie skłonności. Na przykład pewna nadwrażliwość emocjonalna lub jej brak, zranienia emocjonalne, nieakceptacja płci dziecka. Rodzice chcieli mieć dziewczynkę, a jest chłopiec, czy odwrotnie. Negatywne wzorce osób tej samej płci, co prowadzi do wykrzywienia obrazu męskości u chłopca i kobiecości u dziewczynki. Dalej problemy w relacjach z ojcem lub matką, rozbicie rodziny, wczesne doświadczenia seksualne, szczególnie homoseksualne. Czasami jest, że osoba rozwija się we właściwy sposób w dobrej rodzinie i środowisku. Trzeba jednak pamiętać, że człowiek to również dusza i wymiar duchowy ma ogromny wpływ na nasze codzienne życie.
Wspominamy dziś, dziś świętych archaniołów Michała, Gabriela i Rafała. Święty Michał na obrazach, rzeźbach często ma pod stopami szatana, diabła, który ciągle nas kusi do zła, łamania przykazań, zejścia z drogi prowadzącej do zbawienia, odwrócenia się od Bożego porządku. W wielu przypadkach to on podsuwa myśli nieczyste, niekiedy na tle homoseksualnym, które nieodrzucone mogą nabrać takiej mocy, że przerodzą się w pragnienia i przejdą w czyny. Homoseksualizm niszczy człowieka od strony psychicznej, fizycznej i duchowej. Czasami słuchałem wypowiedzi osób ze środowisk L G B T, które mówiły, jak są bardzo szczęśliwe. Czy tak jest naprawdę? Nie wiem. Dziwi mnie jednak fakt, dlaczego ci ludzie tak często zmieniają partnerów, szukając nowych wrażeń i uciech. Być może te osoby tak naprawdę nie są szczęśliwe i wciąż gonią za upragnioną radością i głębokim pokojem serca, których nie posiadają. Kiedyś czytałem wypowiedź Freddiego Mercury'ego z zespołu Queen, który był biseksualistą i zmarł na początku lat dziewięćdziesiątych w wyniku zarażenia się wirusem H I V. Miał tylu przygodnych partnerów, że tak to się skończyło. Przed śmiercią powiedział, że tak naprawdę brakowało mu prawdziwej miłości i szczęścia. W Australii w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym zapytano dwa tysiące pięćset osiemdziesięciu trzech starszych, homoseksualnie żyjących mężczyzn o liczbę ich kontaktów seksualnych. Średnia liczba, zaznaczam nie najwyższa, ale średnia, liczba ich partnerów seksualnych wynosiła dwieście pięćdziesiąt jeden. Jedynie dwa przecinek siedem procent miało jednego partnera. Zaburzenia orientacji seksualnej często prowadzą do depresji, sięgania po narkotyki czy samobójstw. Warto zaznaczyć, że powodem takich tragicznych skutków nie jest brak akceptacji społeczeństwa wobec aktów homoseksualnych. Na przykład w Holandii, gdzie ruch L G B T cieszy się różnymi prawami i przywilejami, odsetek wspomnianych problemów jest podobny, podobny jak w krajach mniej liberalnych. Aktywny homoseksualizm prowadzi do niszczenia człowieka od strony fizycznej, zdrowotnej. Czynni homoseksualiści mają tylu przygodnych partnerów, że bardzo często zarażają się różnymi chorobami. Amerykańskie Centrum Zwalczania i Zapobiegania Chorobom szacuje, że homoseksualni mężczyźni odpowiedzialni są za sześćdziesiąt jeden procent nowych zakażeń H I V, chociaż sami stano-, stanowią tylko dwa procent ludności.
Czyny homoseksualne prowadzą do przekraczania kolejnych i kolejnych granic zdrowej obyczajowości, a co za tym idzie do duchowego, moralnego i cywiliza- cywiliz- cywiliza- cywilizacyjnego upadku społeczeństwa. Przykładem jest potężne Imperium Rzymskie, które upadło między innymi z powodu ogromnego zepsucia moralnego. Warto dodać, że to dzietność w dużym stopniu decyduje o rozwoju gospodarczym i ekonomicznym państwa. Wreszcie aktywny homoseksualizm ma ogromny wpływ na naszą wieczność. W Ewangelii usłyszeliśmy historię o człowieku biednym i bogatym. Styl życia na ziemi jednego i drugiego wpłynął na ich losy po śmierci. Łazarz otrzymał od Boga nagrodę, natomiast człowiek bogaty za grzeszne życie cierpiał męki w otchłani i prosił o odrobinę wody, mówiąc: strasznie cierpię w tym płomieniu. Wszystko, co robimy, mamy czynić w odniesieniu do celu ostatecznego, jakim jest nasze zbawienie. Bóg kocha grzesznika. Tak, ale nigdy nie zgadza się na grzech. Jezus, który uratował jawną grzesznicę przed ukamienowaniem, powiedział jej wprost, by już więcej nie grzeszyła. Nie powiedział, że ją rozumie i wszystko jakoś się ułoży, tylko że ma przestać grzeszyć. Dlatego samo mówienie, że Jezus kazał kochać innych, w domyśle wszystko tolerować, jest manipulacją Słowem Bożym. Bóg jednoznacznie potępił grzech sodomski, a przecież Chrystus powiedział: kto widzi mnie, widzi i Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Pan Jezus nie wypowiedział się wprost na temat homoseksualizmu tylko dlatego, że ta sprawa była jasna dla ludzi, do których się zwracał. On dobitnie przypomniał Boży porządek. Czy nie czytaliście, że Stwórca od początku stworzył ich jako mężczyznę i kobietę? Opuści człowiek swego ojca, matkę, złączy się ze swoją żoną tak ściśle, że będą jednym ciałem. Jezus, wiedząc, że powróci do domu Ojca, zapowiedział apostołom Ducha Świętego, który nadal prowadzi wspólnotę Kościoła. Apostoł Paweł pod natchnieniem Ducha Świętego napisał: nie łudźcie się, ani rozpustnicy, ani bałwochwalcy, ani cudzołożnicy, ani rozwięźli, ani mężczyźni współżyjący ze sobą nie odziedziczą Królestwa Bożego. Jezus Chrystus, Bóg i człowiek, tworzący jedno z Ojcem i Duchem Świętym, zawsze był bezwzględny wobec grzechu, bo wiedział, że może on doprowadzić do wiecznego potępienia.
Odnosząc się do powyższych treści, należy obalić pewien mit. Homoseksualizm, czy raczej relacje homoseksualne nie są miłością. Miłość polega na pragnieniu obiektywnego dobra drugiej osoby. Mając na uwadze, jak destrukcyjny od strony psychicznej, fizycznej i duchowej dla człowieka jest homoseksualizm, nigdy nie można nazwać go miłością, jest raczej jej przeciwieństwem. Dlatego warto się zastanowić, czy ludzie, którzy popierają ideologię L G B T i jej propagatorów, tak naprawdę pomagają, czy raczej szkodzą osobom z zaburzeniami orientacji. Czy podczas tak zwanego Dnia Tolerancji, gdy w niektórych szkołach nauczyciele mówią dzieciom i młodzieży, że homoseksualizm jest w porządku, jest dobry, jest okej, czy przez to nie wprowadzają w błąd młodego pokolenia? Jako chrześcijanie nigdy nie możemy zgadzać się na przemoc, ale też nie możemy być naiwni. Ruch L G B T pod hasłami wolności, równości i tolerancji sam skutecznie ogranicza wolność słowa, nauki i wyboru terapii. Gdzie jest tolerancja, gdy ktoś ma odmienne zdanie, na przykład profesor na uniwersytecie? Dlaczego pojawia się dyskryminacja wobec osób, które chcą podjąć leczenie, terapię i gdy mówią o jej sukcesach? Gdzie jest szacunek wobec symboli religijnych, które są ohydnie profanowane? Oto prawdziwa obłuda, która pod przykrywką pięknych haseł skutecznie eliminuje swoich przeciwników. Gdyby globalna sieć aktywistów L G B T nazwała otwarcie swoje cele, nie miałaby żadnych szans ich realizacji. Trzeba pamiętać, że żyjemy w państwie dem- demokratycznym i mniejszość nie może decydować o większości. Nie jestem homofobem, bo z całego serca pragnę obiektywnego dobra i prawdziwego szczęścia każdego człowieka, w tym osób o zaburzonej orientacji seksualnej. Jako ksiądz pragnę, aby jak najwięcej osób było zbawionych. Wreszcie chcę być wierny słowom z dzisiejszego drugiego czytania. Walcz w dobrych zawodach o wiarę, zdobywaj życie wieczne. Do niego zostałeś powołany i o nim złożyłeś dobre wyznanie wobec wielu świadków. Amen.